Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zmienić miniaturkę do filmu na YouTube na swoim telefonie. Przy okazji, jeśli film okaże się dla Ciebie przydatny, strzel subskrypcję oraz łapkę w górę. Z komentarzy natomiast po tego filmu wylosujemy jednego widza, który zgarnie gierkę na Steama powyżej 20 zł. No ale dobra, co musimy zrobić, aby zmienić miniaturkę do naszego filmu na YouTubie? Otóż początkowo musimy pobrać aplikację YouTube Studio, to dzięki niej będziemy mogli edytować nasz film i w tym przypadku zmienić mu miniaturkę. Oczywiście samą aplikację możecie również znaleźć w sklepie Play, dlatego też wchodzimy do sklepu Play i wpisujemy nazwę aplikacji, czyli YouTube Studio. Po wyszukaniu aplikacji klikamy przycisk zainstaluj, po czym zacznie nam się pobierać nasza aplikacja. Po pobraniu aplikacji YouTube Studio klikamy przycisk otwórz. W tym momencie naciskamy przycisk rozpocznij. No i w tym momencie jesteśmy tak naprawdę już zalogowani na naszym kanale w aplikacji YouTube Studio. Jak widać, mamy dostępne statystyki oraz filmy wrzucone na nasz kanał. Gdy już ustalimy, w którym filmie chcemy zmienić miniaturkę, to po prostu na niego klikamy. Dzięki czemu wejdziemy w ustawienia danego filmu. Aby dalej móc zmienić miniaturkę, klikamy w biały ołówek dostępny w prawym górnym rogu ekranu. No i to właściwie tam możemy edytować wrzucony przez nas na nasz telefon film. Oczywiście możemy zmienić jego tytuł, opis, prywatność, dodać go do odpowiedniej playlisty, dodać brakujące tagi albo właśnie zmienić miniaturkę. Jeśli chcemy ją zmienić, to wybieramy opcję edytuj miniaturkę. No i oczywiście tutaj mamy już dostępne gotowe miniaturki z scen naszego filmu, albo mamy możliwość przesłania własnej za pomocą opcji niestandardowa miniatura. I oczywiście przypominam, że ta opcja jest dostępna tylko dla osób, które mają zweryfikowane swoje konto. Gdy już wybierzemy zdjęcie, możemy dostosować fragment, który ma się nam wyświetlić na miniaturce. Gdy już zdecydujemy się na daną miniaturkę, klikamy wybierz, po czym ponownie wrócimy do edycji odcinka i tutaj już po prostu klikamy zapisz. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Udało nam się właśnie zmienić naszą miniaturkę. Jeśli film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. I pamiętaj o konkursie, o którym wspomniałem. A gdybyś chciał mnie jednak wesprzeć, to prowadzę drugi kanał, troszeczkę większy, gdzie tematyką są gry, także jak masz chęć, to wpadaj. Strzałka, cześć!